Kos, recenzja filmu. To nie jest film historyczny, to nie jest film o Kościuszce, to nie jest film, który ma być jakiś taki moralizatorski na przykład, czy pokazywać przekrojowo losy Rzeczpospolitej z tamtego okresu. Dlatego jeżeli macie takie oczekiwania, to możecie się na filmie lekko rozczarować. Natomiast o ile to są rzeczy, którymi ten film nie jest, to to, czym on jest, to dobre dzieło. I to może być zachęcające. Jest to film przygodowy, jest to film kostiumowy, taki awanturniczy. Taka historia, jakie zawsze chciałem, żeby powstawały a la te o muszkieterach, czyli płaszcza i szpady przeniesione na nasz grunt, czyli taki trochę żupan i szabla. Mamy tutaj świetne aktorstwo. Powiedziałbym, że sam Kościuszko Braciaka jest na tyle oszczędny i na tyle rzadko w filmie, że akurat ta kreacja nie jest jakaś niesamowita, ale jest po prostu dobra. Natomiast wszystkie inne postaci pierwszo- czy drugoplanowe, a czasami nawet jacyś chłopi, którzy się gdzieś tam hop-hop przewijają w tle, są naprawdę świetnie zagrane. Jest bardzo dobra scenografia. Jak na polskie kino jest pod względem technicznym ten film znakomity, bo wszystko słychać. Są ładne kadry, ludzie są brudni, jest błoto. Jest też bardzo realistyczny pojedynek na szable na samym początku. Jest historia, w której możemy zastanawiać się, co się wydarzy, bo jest fikcją, więc nie wystarczy prze- przeczytać Wikipedię przed filmem, żeby wiedzieć, co się w nim wydarzy i to jest super. No i film zaczyna się tak, że jest ta zielona łąka, jest kadr jak z westernu, tylko zamiast zakurzonej, zakurzonego peronu albo stepu mamy polską zieloną łąkę i biegnącego chłopa. Ale generalnie ten pierwszy kadr to jest jakby westerny przeszczepić na polski grunt i to jest kurde zajebiste. I mam nadzieję, że pan Maślona zrobi więcej takiego kina. To jest taki film, po którym naprawdę mam ochotę powiedzieć shut up and take my czerwone złote polskie i zrób więcej takiego kina. Te zarzuty o zrzynkę z Tarantino powiedziałbym, że częściowo może są trafne. Ja to traktuję, że to jest jednak bardziej inspiracja niż plagiat. No a jeżeli się inspirować czymś, to najlepszymi. Tarantino to jest mój ulubiony reżyser, więc na, na filmie Maślony bawiłem się przednio, chociaż to jeszcze nie jest ten poziom. Momentami w scenach, które się działy w zamkniętej przestrzeni, trochę brakowało mi tej duszności i eskalacji napięcia, które gdzieś tam się weszło na całkiem niezły poziom, ale się na nim utrzymywało.
Natomiast pomimo tego, że film nie jest wybitny, to jest bardzo dobry. Jest przygoda, jest brutalność, jest trochę akcji. Są momenty, kiedy nawet sala parskała śmiechem, na przykład dotyczące tego, czy pan Boston słodzi. Nie będę spoilerował, czy słodzi, czy nie. Powiem tyle, że ja, podobnie jak pan Boston, mam taki stosunek do słodzenia. Końcówka filmu też jest takim momentem, gdzie trochę nie został wyczerpany ten potencjał. Natomiast generalnie całościowo film się mega dobrze broni, jest bardzo fajny. Jedna z lepszych polskich rzeczy, które w ostatnim czasie widziałem. Nie wali biedą budżetową, nie wali moralitetami, nie jest nudny, nie jest odtwórczy. No więc generalnie bardzo polecam seans w kinie, żeby dać zarobić i żeby sobie obejrzeć to na pełnym ekranie. Muzyka też jest niezła, jest bardzo dużo takich dobrych elementów. No więc tak, jeżeli spodobał Ci się ten film, to gdzieś tutaj albo tutaj pojawi się odnośnik do innego filmu, w którym mówię trochę więcej o świeżości, która się pojawiła w polskim kinie, oraz filmik, w którym trochę szerzej opisuję swoje wrażenia związane z Kosem, także zapraszam do oglądania, do subskrypcji, lajków, komentarzy, no i podzielenia się swoimi wrażeniami dotyczącymi właśnie Kosa. Dzięki.